Prawdziweczek, słuchajcie. Minus jeden. Zamarznięty pieprzniczek jadalny. Widzicie to? Co to za winco było? Zobaczcie to. Nie ma to jak wyrzucić śmieci do lasu. Dzień dobry. Niedziela, dwudziestego szóstego listopada. Minus jeden. I idziemy na spacerek, na który wszystkich zapraszamy. Widzicie tego zmarzluszka? Zaraz go podejmiemy. Bardzo proszę. A tutaj co takie ładne? Proszę bardzo, zamarznięte. Coś my tam mamy. Prawdziweczek, słuchajcie. Minus jeden. I mamy prawdziwka dokładnie w tym samym miejscu, co w zeszłym tygodniu. I wygląda, że nie zamarzł. Super. Skute lodem. Widzicie to? Tam, na dnie tego dołu. Jaki zmarzluszek. Jeszcze jedno gdzieś tu mamy. Butlę. Zobaczcie, jak natura tutaj przenika ludzkie śmieci.
Szkło to już na pewno nie powinno tutaj być.
Jest taka zielona.
Widzę. O! Co to za winco było? Zobaczcie to. Nie ma tak jak wyrzucić śmieci do lasu. Dzisiaj spacerek w takim troszeczkę już zimowym anturażu. Do tego nie ostrzegałem, że będziemy także zbierać śmieci w naszych miejscóweczkach. Las nas obdarowywał. Teraz my zrobimy coś dla lasu. A dzisiaj szukamy w takich bardziej gęstych miejscach, gdzie te przymrozki może jeszcze nie dotarły. Co to w ogóle było? I jeszcze żyło. Maślak. Jaka śmieszna kolonia maluczkich takich. Zobaczcie, jakie piękne miodówy. Zupełnie zamarznięte. To jest cudowne. Jest tak malowniczy obrazek. Super. Widzicie to? Jaka zimowa abstrakcja. A co w środku jest, widzicie? Zobaczcie. Zamarznięty pieprzniczek jadalny. I to taki kolos. To jeszcze ma kompanów. Nie, że tak w pojedynkę sobie rosła. Zobaczcie, jakie młodziuszkie kureczki. W taką pogodę, kto by pomyślał. Sobie tu przycupnął. Ale i tak zamarzł.
A widzicie tego tutaj? To jest dopiero pięknie. Super się prezentuje w takim anturażu fajnym. O, jaki ładny. Las na pierwszym planie. Jeszcze taki jesienny. Tutaj ma dostęp słoneczko. Jest ciepło. A już na drugim planie, kawałek dalej, dosłownie już mamy typowo zimową aurę. Wszystko zamarznięte wręcz.
Jaki zmarzluch. O matko, ale ładny. Zobaczcie tego i jego krewnego. Zima im nie straszna chyba. Się nie poddają. Następnego mamy. O, jaki piękny. Widzicie to? A nieopodal jeszcze jego koleżka. A tuż obok taki trochę większy jegomość. O, do pary. Proszę bardzo, jaka parka.
Czas na króciutkie podsumowanie. Kilka godzin w lesie, myślę, że za cztery. Kiedy przyjechaliśmy, było minus jeden, teraz odjeżdżamy, jest zero. W tym czasie obeszliśmy wszystkie nasze miejscówki. Te grzybki, które widać na pierwszym planie, to nie są grzybki z jednego miejsca. Byliśmy w paru miejscach. Skupiliśmy się dzisiaj na tym, żeby troszeczkę posprzątać las, w którym bywamy najczęściej. Amerykanie mieli w czwartek święto dziękczynienia. My dzisiaj dzięki czyniliśmy naszą miejscówką, można powiedzieć. Także udało się uzbierać koszyczek grzybów i dwie siaty jakichś butelek, śmieci, kubków, puszek od piwa. Tak, żeby już na wiosnę las był czysty.
Mamy prawdziwka, mamy kilkanaście podgrzybków, mamy jakieś rydze nawet i to pierwsze takie nierobaczywe w tym sezonie. Znaleźliśmy kurki i gdzieś zawinięte w mech i takie w jakimś dole czy w lisiej norze. Także jesteśmy ogólnie zadowoleni. Jest to na pewno nasza ostatnia wizyta w tym sezonie w lesie. Nie ostatni spacer, ale ostatnia wizyta. Będziemy jeszcze starali się na kanale pokazać film podsumowujący ten sezon. Będą odcinki specjalne, na które zapraszamy, gdzie pokażemy, co my robimy i jak to robimy na Wigilię, nasze pyszności, nasze dania ulubione, jakich grzybów używamy, jak kleimy, jak lepimy pierogi. Wszystko to będzie można u nas zaobserwować sobie. Może ktoś skorzysta z naszych tipów, z naszych przepisów i zrobi sobie pyszne, świąteczne dania, takie z grzybami, samodzielnie w kuchni, do czego oczywiście namawiamy. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Nie zwykłem tego robić, ale zauważyłem, że aż dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent naszych widzów nie subskrybuje kanału. A te subskrypcje bardzo by nam pomogły. Dziękujemy wszystkim za ten wspólny sezon. Dziękujemy za komentarze, za lajkowanie, za pozdrowienia. Pozdrawiamy wszystkich. Specjalną dedykację dzisiaj mamy dla kanału Pan Tata, który nas zainspirował do tego, żeby troszeczkę w lesie zrobić porządku. A więc do zobaczenia już nie na spacerze, a w odcinku podsumowującym sezon. I do zobaczenia w naszej kuchni. Trzymajcie się. Pa!